Zabawy sensoryczne znacząco wpływają na rozwój dziecka. Ich głównym celem jest zintegrowanie zmysłów, tak aby prawidłowo rozwijały się procesy poznawcze. Zabawy sensoryczne nie wymagają dużych nakładów finansowych ani specjalistycznego sprzętu. Najważniejsze jest to, aby dostarczyć dziecku różnorodnych bodźców, które pomagają zintegrować zmysły. Dziś pokażemy Wam różnorodne zabawy sensoryczne, które możemy wykorzystać w przedszkolu. Zacznijmy od tego, jakie mamy zmysły.
Mamy zmysł węchu, smaku, wzroku i słuchu.
Super, to teraz zrobimy taki eksperyment, że ja zakryję Tobie oczy, a Ty będziesz zgadywała, co jest w miseczce. Okay. Pierwsza miseczka. Możesz powąchać, posmakować. Co to?
Banan.
Super, brawo, to jest banan. Druga miseczka. Co to?
Jabłko.
Super. I trzecia miseczka, zjedz powoli, poczekaj, pogryź. Co to może być takie malutkie? To też możesz zjeść. Co to jest?
Rodzynka.
Brawo, zgadłaś wszystkie. Zobacz, banan, jabłko i rodzynka. Świetnie.
Pola, jak myślisz, co mamy na stoliku?
Myślę, że jakąś masę.
Tak, a jaka to może być masa?
Może to być masa solna.
Super, właśnie to jest masa solna. Weźmiemy sobie po kawałku. Tak, i teraz będziemy ugniatać w rękach. Teraz robimy kulkę. Teraz zrobimy płaski placek.
A z tego placka co zrobimy?
A z tego placka zwiniemy sobie taki rulon, żeby wyszedł nam długi wąż. Świetnie, super. Teraz robimy ślimaka. Zwijamy. Jest?
Mhm.
Super. Teraz robimy rogi. No tutaj. Takie dwa.
A ja myszkę potem. <laughs>
Piękne. I twój stoi, super. Dobra.
Tu dzióbek, tak? Z płasko. Jakby taki kształt jeżyka.
I co teraz?
I teraz trzeba zrobić oczka, buźkę, uszka i ogonek.
No dobra, no to robimy.
Można wziąć te małe kawałki i przykleić na oczka.
No chyba, że chcesz mieć duże oczy.
Te okruszki. Potem ją w domu pomaluję. <laughs>
Dobra.
Dosyć.
Dobra. Jest mysz? Jest mysz. Kolejną zabawą, która rozwija sfery sensoryczne, jest zabawa masami. To bardzo ważne, aby dziecko miało kontakt z różnorodnymi konsystencjami. Dzięki temu dziecko może odbierać różne bodźce, doświadczać na przykład cieczy, jak i mas plastycznych o różnorodnej konsystencji. Pola, możesz sobie zobaczyć, jakie tutaj mamy różne masy i powiedzieć, co czujesz. Która jest mokra, która jest zimna, która jest taka bardziej ścisła, a która jest taka rozciągliwa. Co to jest?
To jest taki piankowy glutek.
To jest taki piankowy glutek.
Ja takie najbardziej lubię.
Jaki on jest w dotyku? Ja też.
On się nie klei, jest mięciutki.
Pachnie?
Brzydko.
No, faktycznie.
Ale się rozciąga to.
I ma piękny kolor, prawda?
Tak, jeden z moich ulubionych.
Z moich też. Co tam jeszcze mamy na tym stoliku? Co to jest?
Taką ciastolinę. Ale ona się nie rozciąga.
Mhm. Nie rozciąga się, to prawda?
Ona się zrywa.
Pachnie?
Ciastoliną.
Po prostu ciastoliną.
Ale jest dość twarda.
Mhm. Można coś z niej ulepić?
Ciężko ją tak... No tak.
Jak pachnie?
Brzydko.
Co jeszcze nam zostało?
Ta i tamta.
Ta i tamta, ta jaka jest?
I ten. <laughs>
Ta jaka jest? Ta.
Ta wodnista.
Wodnista, mokra?
Mokra.
Mhm.
Ale fajna, bo się rozciąga, tak.
Ale długa.
Jeszcze, jeszcze.
Rozciąga się? No, trzymam.
<laughs>
Mhm.
A trzeba to zlepić w kulkę. Ale to się lepi.
No, lepi się bardzo.
Ale potem się rozciąga. Także się rozwodnia.
Mhm.
A teraz jest takie fioletowe mniej więcej.
No, a jakie było?
A było tęczowe.
A było tęczowe, takie piękne. Dobrze, a tam co mamy?
Jakiegoś czerwonego, ale widać już, co się leje.
Jest jaki?
Lejący.
Bardzo lejący i bardzo jaki jeszcze?
<laughs> Pomarańczowy.
Mhm.
Czerwony.
Czerwony i bardzo klejący, prawda?
A tu nawet jest pomidor. <laughs> Ja się na rączkę. Na dwie mi starczy. O!
Mhm. Mokry?
Mokre. I się fajnie klei.
Jakie jeszcze?
I rozciągliwe.
I rozciągliwe.
Aż za bardzo.
Aż za bardzo, za bardzo.
<laughs> Aż pęka po czasie.
Super.
O, o, o.
Zobacz, jakie długie. Ciągnij, ciągnij, ciągnij. Do góry, do góry, do góry.
<laughs>
Zobacz, zostały nam jeszcze dwa gniotki. Jeden w kształcie czego?
Marchew.
W kształcie marchewki. Jak myślisz, co tam jest w środku?
Mąka.
Też mi się tak wydaje.
<laughs>
Coś bardzo miękkiego, co można zgniatać na różne sposoby, prawda?
Albo...
Albo rozciągać, dokładnie tak.
Oj, ale to marchewę można ściągać. Ona jest brudna.
Mhm. A tutaj? Co tu ma?
Gumę.
Tu ma gumę. A tu?
Też ma guma.
Ale tutaj co ma?
Oczy.
Oczy tutaj ma.
A tu ma gumy.
I można je wciskać. Mhm.
Wtedy wygląda dziwnie.
Przyjemne?
No, wtedy wygląda dziwnie.
No, wygląda dziwnie, to prawda. I co jeszcze nam zostało?
A to? Taki gniotek. Ale fajne, duże.
Taki gniotek, który jak ściśniesz bardzo mocno, to zmienia kolor.
Najpierw jest zielony.
A później im mocniej ściskamy.
Potem jest zielony, potem jest niebieski, a tu jest nawet fioletowy.
Tak. A tu jest nawet fioletowy, bo się połączył z naszym czerwonym.
<laughs> Tak, to może jak jeden taki połączymy, to śledzimy go i wyjdzie taki.
Mhm. To wyjdzie inny kolor, prawda? No dokładnie, i wyszedł taki. Mocno musisz ścisnąć, co?
No. Trzecia mocność.
Dobra, uwaga, pomóż mi. Raz, dwa, trzy.
2, 3. I wtedy ten tu się robi tu.
Dobra. Raz, dwa, trzy.
3.
Dobra, spróbujemy z drugiej strony.
Mhm.
Uwaga, mocno ściskaj.
Raz, dwa, trzy. A.
Masz dużo siły?
Ej, te trzy się nie zrobiły.
No te trzy się nie zrobiły. To próbujemy jeszcze raz, może się uda.
Ale tak, żeby się wszystkie zrobiły.
Tak, żebyś wszystkie się zrobiły. Raz, dwa, trzy.
2, 3.
Duży wpływ na rozwój zmysłu węchu ma aromaterapia. Aromaterapia pozwala odróżnić nam zapachy oraz określić przez dziecko, który zapach mu odpowiada, a który nie. Na który zapach jest wrażliwy, a który pozwala mu się zrelaksować i odprężyć. Dobrze, Poluś, teraz będziemy wybierać sobie flakoniki z różnymi zapachami. Będziemy je wąchać, a ty będziesz zgadywała, co to za zapach, dobra?
Ja żeby tak, żebym nie wiedziała każdy, żeby każdy był kod QR.
Dobrze, to ja zakrywam. Tak, masz rację.
I żeby ja pomyślę, żebym nie wiedziała.
Dobrze, uwaga, co to może być za zapach?
Myślę, że coś do jedzenia.
Owoc, warzywo?
Owoc.
Jaki? Jak myślisz? Jakiś słodki chyba, tak tobie podpowiem.
No.
Co to może być?
Truskawka.
Brawo, to jest truskawka. Super. Następny? Następny wybieramy to. Uwaga. Co to może być?
Jakiś kwiatek.
Jakiś kwiatek? Zgadza się.
Lawenda.
Lawenda, super. To była lawenda. Odkładamy ten olejek.
Tu widzę ten. <laughs> Mózg też wiem, jak pachnie.
Dobra. I tutaj mamy, nic się nie stało. Tutaj mamy jeszcze jeden olejek.
Wiem też, jak pachnie to.
Uwaga. Co to za zapach?
Też jakiś kwiatek.
Też jakiś kwiatek, zgadza się. Co to może być?
Róża.
To jest róża. Super. Warto wiedzieć, że są dzieci, które lubią mocne bodźce, takie jak szorstkie faktury czy delikatne kłucie. Ale są też dzieci, które lubią delikatne, miękkie faktury, takie jak pióra czy pompony. Pola, po których fakturach Ci się najlepiej chodziło?
Po tej niebieskiej.
Mhm. A która była najmniej przyjemna?
Ta zielona.
Dlaczego?
Bo kuła.
Bo kuła w stopę?
Tak.
Mhm. Ja też nie lubię takich ostrych faktur. Dzieci, które nie mogą wysiedzieć na miejscu, mają problem z koncentracją uwagi, są nadwrażliwe lub niedowrażliwione w sferze jednego ze swoich zmysłów, mają potrzeby zabaw sensorycznych, które pozwalają na równowagę w funkcjonowaniu dziecka. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, jak ważne są zabawy sensoryczne, które pozwalają na harmonijny rozwój dzieci w wieku przedszkolnym.